No to jedziemy dalej, a my jeszcze mamy dla Państwa informację. Wciąż Janusz Kołodziej prowadzi, jeśli chodzi o wybór najlepszego zawodnika tego spotkania. Głosujemy, zapraszamy kolejny już raz. Myślę, że o młodzieżowcach jeszcze sobie spokojnie, Adam, dzisiaj porozmawiamy, bo przecież zakończyła się właśnie Liga Juniorów niedawno, a Leszno, jak wiemy, na miejscu numer 2, <laughs> niestety.
Niestety drugi.
Ale jest pudło, a zatem o tym jeszcze dzisiaj porozmawiamy, a już teraz przed nami wyścig 11.
I w wyścigu numer 11 oczekujemy, tutaj mamy prawo oczekiwać na kolejny spektakl Janusza Kołodzieja. Spod płotu jeszcze nie jechał, jest po równaniu, po polaniu, więc będzie musiał chyba popularny w Tarnowie i okolicach Janek czarować już od samego wejścia w pierwszy wiraż.
Tak, myślę, że Janek jest na tyle tutaj mocnym zawodnikiem, że nie ma <clears throat> dla niego znaczenia, jakie pole startowe. Uważam, że w tej fazie czwarte pole może być korzystne, ponieważ widzieliśmy, jak tam Janusz przygotowywał swoje pole startowe. Po polaniu ta nawierzchnia, która też jest na prostej, jest wilgotna, więc automatycznie można, o, widzimy tutaj właśnie spod płotu fajne ujęcie, gdzie można tej, powiedzmy, nawierzchni nagarnąć kolejkę, lekko uklepać i stworzyć sobie takie nowe super miejsce do...
Ale z kolei tutaj, panie Dawidzie, po lewej stronie od grafiki najbardziej wyświecone, wyślizgane szyną dojazd może być, okazać się, że jest najtwardszy. W białym Łoktajew, w niebieskim Borowicz, w żółtym Jonsson i w czerwonym Kołodziej. I jak on tutaj się zachowuje? Pojechał szeroko, daleko do nasypanego, jakby wiedział, gdzie tam została ta luźna nawierzchnia. I na razie dwaj zielonogórzanie na przedzie, ale Kołodziej już piękną, długą, prostą, tam rozpędzonym motocyklem już ich rozdzielił. I teraz jadący na czwartym miejscu Borowicz będzie gonił Łoktajewa. Kołodziej zaczyna swój spektakl i to jest atak na Andreasa Jonssona, który chyba tam dostał jakąś burę albo rozmowę ostrzegawczą, że nie powinien tutaj przyjeżdżać na czwartym miejscu. I teraz wspaniała poprawka w sprzęcie i również myślę zmotywowany dodatkowo Szwed i on już jest na prowadzeniu. No i czyżby tutaj stracił dzisiaj pierwsze oczko w zawodach? Nie zawiódł do tej pory Janusz Kołodziej. Mateusz Borowicz stara się jeszcze dogonić Rosjanina Łoktajewa, ale to chyba mu się nie uda. Jest już przygotowana do pokazania zawodnikom szachownica. Jonsson pięknie tutaj naokoło przejechał ostatni wiraż. Podobny pomysł ma Borowicz, żeby zaatakować Łoktajewa, ale jest 4-2. To jest, panie Dawidzie, panie Dawidow, to jest pierwsze prowadzenie Spar Falubazu w dzisiejszych zawodach. Mieli tutaj zmiażdżyć, jak się mówiło w powszechnej opinii, juniorski skład selekcjonera Cieślaka. Tymczasem po raz pierwszy prowadzenie obejmują na 4 wyścigi przed końcem dopiero.
No na pewno jest to <clears throat> sensacyjna wiadomość. Dopiero w 11 biegu Zielonogórzanie wychodzą na prowadzenie. Nie ukrywajmy, z bardzo okrojonym składem Unii Tarnów. No trzeba przyznać tutaj, że bardzo Korzystnie i fajnie pojechał Andreas Jonsson, który odpalił, że tak powiem, w najlepszym dla siebie momencie. Po dwóch dwójkach i zerze świetny start i przywiózł trójkę z niepokonanym do tej pory Januszem Kołodziejem, który tutaj cuda czynił w pierwszym łuku i po mocnej przycince był bliski wyjścia z czwartego miejsca na pierwszą, jednak troszkę zabrakło. Jonsson później już wykorzystał swój spryt i doświadczenie, gdzie dał się ponieść szeroko na tą na tą usypaną nawierzchnię, gdzie tam niesie najbardziej i tak naprawdę tutaj nie dał najmniejszych szans Januszowi Kołodziejowi, żeby zbliżył się do siebie. Fajnie próbował atakować Mateusz Borowicz Aleksandra Łoktajewa, jednak brakowało gdzieś tym wszystkim troszkę bardziej odwagi i pewności siebie, żeby atakować w sposób właśnie jak jechali bardziej doświadczeni koledzy z przodu, czyli po prostu bardziej szeroko. Tam, gdzie ta nawierzchnia naprawdę odsypała się bardzo daleko, to już jest praktycznie 1,5-2 metry od płotu i tam trzeba jechać, jeśli chce się osiągać dużą prędkość.
Tutaj widać było na tych powtórkach, które przed chwilą się zakończyły, jak fantastycznie połapał, w cudzysłowie oczywiście, znalazł już te kąty, jak należy ten motocykl ustawiać, jak należy na nim siedzieć, bo świetnie starał się jechać często nawet w wirażach, w tych wyjściach jak najmniej wyłamanym motocyklem. I widać było, że nawet Janusz Kołodziej tutaj ten wyjadacz, wymiatacz po tym, co zaprezentował w swoim poprzednim wyścigu, miał problem, żeby tutaj do AJ'a się zbliżyć.